Thomas Downs! Downs! Downs!
Downs, gdzie się chowasz?
Where are you? Oh, Mister Downs!
Drogi panie Downs.
Mister Thomas Downs?
Panie Tomasie Downs.
Yep, that's me.
Tak, to ja.
You owe me money.
Jesteś mi pan winny pieniądze.
Oh, no, no, I'm, I'm, I'm...
Nie jesteśmy fundacją charytatywną.
We ain't a charity, Mister Downs.
Chodź no tu, ty pluskwo.
Oh, come here, you maggot.
Please, sir.
Bardzo pana proszę.
I'll...
Really?
Poważnie? Groźny
Threaten me, would you?
Oh, please.
próbujesz być?
I have a family, sir.
Błagam pana, ja mam rodzinę.
Please.
I don't care about your family.
Sram na twoją rodzinę.
Why'd it have to come to this, huh?
Dlaczego mnie do tego zmuszasz? Proszę mi uwierzyć, że ja też tego nie chcę.
Believe me, sir, I didn't want this either.
You ain't such a do-gooder, are you?
Wcale nie jesteś takim świętoszkiem, skoro toniesz po uszy w długach.
If you're running out on debts,
I'm, I'm not running anywhere. I'm, I'm, I'm doing my best for you.
Ja w niczym nie tonę. Staram się jak mogę wam płacić.
you are a slippery little bastard.
Śliski z ciebie mały bydlak, ale już się nie wywiniesz.
I got you now.
Please, please, show some compassion.
Błagam, proszę okazać choć cień współczucia.
Please.
Strauss told me you needed a beat.
Strauss mówił, że trzeba cię sprać. Twierdzisz, że miał rację?
You saying he was right?
A w czym to niby pomoże?
What will that solve?
If I'm here, there's a reason I'm here.
Skoro tu jestem, to znaczy, że jest ku temu powód. Pożyczyłeś pieniądze od mojego wspólnika, Herr Straussa.
You borrowed money from my business partner, Herr Strauss. You owe him, you took the money.
Teraz jesteś mu dłużny. Wziąłeś te pieniądze, a on chce je z powrotem.
He wants it back, what's not to understand?
Czego nie rozumiesz? Gdzie są nasze pieniądze?
Where's our money?
I don't have it.
Nie mam ich. No to sprzedaj dom.
Sell your place.
We already owe more than it's worth.
Już jestem winny więcej niż jest wart.
Then sell your wife, or your family, or something.
To sprzedaj żonę albo rodzinę, cokolwiek.
We ain't your idea of charity.
Nie rozdajemy tu jałmużny.
Is that clear?
Dociera to do ciebie?
Thomas!
Na co się gapisz?
What you looking
Thomas!
at? I said what you looking at, woman.
Pytałem, na co się gapisz, babo.
My husband isn't well.
Mój mąż jest chory. Nie mamy już czego więcej
If we could just have more.
Like I said, we ain't nobody's idea of charity.
oddać. Mówiłem już, że nie działamy charytatywnie.
Get us the money.
Macie zapłacić i koniec.
Ah, how did you get on?
I jak panu idzie?
Not so good.
Nie za dobrze.
He's almost dead.
Facet jest jedną nogą w grobie i żyją w skrajnej nędzy.
And they seem more or less destitute. You were a fool for lending them the money.
Głupi jesteś, że mu pożyczyłeś.
Well, people who aren't desperate don't seem so interested in my propositions.
Tylko desperatów interesuje moja oferta.
Of course.
No jasne.
Hey, Arthur!
Cześć, Arturze.
What do you want?
Czego chcesz? Wujek opowiedział mi o tym pociągu.
Uncle told me something about a train.
Uh, what did he say?
Co on ci już nagadał? Że Mary Beth podsłuchała coś o pociągu pełnym bogoli, który przemierza Scarlett Meadows, przy granicy stanu.
Mary Beth overheard something about a train full of wealthy folk rolling down through Scarlett Meadows just south of the state border.
Yes.
You need help with it?
Pomóc ci z tym?
I ain't even sure about doing it.
Nawet nie wiem, czy jest sens to robić.
Come on. At night, not too guarded, it's perfect.
Przestań, w nocy, mało ochroniarzy. Idealna okazja.
I ain't thought it through.
Nie myślałem nad tym jeszcze.
Stopping a train, pain in the ass.
Zatrzymać pociąg to nie w kij pierdział.
Sure, but what if we force a train to stop?
A co jeśli możemy zmusić pociąg do zatrzymania?
<laughs> Well, of course.
Jasne, niby jak.
We get a wagon full of something flammable, oil, put it on the tracks.
Zdobędziemy wóz pełny czegoś łatwopalnego, na przykład ropy, i ustawimy go na torach.
They see it. They know they either have to stop or die.
Zobaczą go i zrozumieją, że albo staną, albo zginą.
No train driver wants to be cooked alive.
Żaden motorniczy nie chce się ugotować żywcem.
That is kind of brilliant.
To jest całkiem świetny pomysł. Oczywiście jak na ciebie.
Uh, for you. <laughs> And that is a real idea.
Chyba pierwszy raz w życiu miałeś prawdziwy pomysł.
I think that's the first time you ever had one of them.
Stul się.
You might be the first bastard to ever have half his brains eaten by a wolf and end up more intelligent.
Będziesz pierwszym gnojem w historii, któremu wilk zeżarł pół mózgu i jeszcze od tego zmądrzałeś. Znaczy, że to robimy?
So we doing it?
Yeah, we're gonna need ammunition, guns, real frightening, and some dynamite to open up the train.
Tak, ale musimy zebrać amunicję, spluwy, wyglądać groźnie i przyda się dynamit, żeby rozpruć pociąg.
I'll get the supplies. Gotta head into town for Abigail anyway.
Zajmę się tym. I tak muszę pojechać po Abigail do miasta.
Don't even ask.
Nawet nie pytaj, co tam robi.
You go find us an oil wagon.
Ty załatwisz wóz z ropą.
Yeah, I know just the place. They're always heading into that refinery.
Znam jedno miejsce. Pełno mają ich w rafinerii.
There's an old rundown shack just over the border, north of a place called Dewberry Creek.
Jest taka zdezelowana chata zaraz za granicą stanu, na północ od Dewberry Creek.
Leave it hidden somewhere near there.
Schowaj wóz gdzieś tam.
You son of a bitch! Son of a bitch!
I'm gonna leave you cold.
Easy. Yeah.
Did the university send you?
Uniwersytet cię nasłał?
Excuse me?
Że co, proszę?
Because if they did, they can get lost.
Bo jeśli tak, to mogą spadać.
<laughs> I have never been so insulted in all my life.
W życiu nikt mnie tak nie obraził jak oni, naprawdę.
Really, laughed at.
Wyśmiewają mnie te tłumoki.
Balderdash. Yes, unlike them.
A co pani tu robi?
What are you doing?
Are you quite certain you're not a spy?
Poważnie nie jesteś pan żadnym szpiegiem?
A spy?
Szpiegiem?
Those wretches will do anything to destroy me.
Ci niegodziwcy zrobią wszystko, żeby mnie zniszczyć. Moje teorie są prawdziwe i mogę tego dowieść.
My theories are correct, and I can prove it.
What theories?
Jakie znowu teorie?
I am the leading amateur paleontologist in the nation, and not one university will hire me because, unlike them, I actually have ideas.
Jestem najlepszym amatorskim paleontologiem w kraju, a żaden uniwersytet nie chce mnie zatrudnić. Bo w przeciwieństwie do nich ja mam pojęcie, co robię.
<laughs>
You're a what?
Jest pani kim?
I study dinosaurs.
Zajmuję się badaniem dinozaurów.
You know, big lizards.
Wiesz pan, tych dużych jaszczurów.
Are they real?
To one istnieją?
Of course they're real, you nincompoop.
Oczywiście, że istnieją, ty gamoniu.
And everywhere.
Ich kości są wszędzie.
Everywhere?
Wszędzie?
This state was once a vast, shallow sea that had the most incredible animal that could walk, swim, and fly.
Ten stan był niegdyś rozległym, płytkim morzem. Mieszkało w nim niesamowite zwierzę, które mogło chodzić, pływać i latać.
Quite unique.
Prawdziwy ewenement.
I call it Totalisaurus.
Nazwałam je totalizaurem.
Just for now.
Ale to tymczasowa nazwa.
Um, I'm trying to gather all the evidence.
Najpierw muszę zebrać wszystkie dowody jego istnienia.
Miss Deborah McGinnis.
Arthur.
Miło pana poznać.
Good to meet you. Uh, could you give me a hand here, please?
Dźwignie pan to ze mną, proszę?
Uh,
Of course.
Naturalnie.
yeah. Listen, if you find any of these bones around the country, send them to my homestead at Firwood Rise in Cumberland Forest, or mail me the locations.
Jeśli znajdzie pan tego typu kości gdziekolwiek w kraju, proszę wysłać je do mojego gospodarstwa w Firwood Rise, niedaleko lasu Cumberland. Albo przesłać mi koordynaty znalezisk.
I'll reward you handsomely for your efforts.
Hojnie pana wynagrodzę za fatygę.
Sure. Why not?
Pewnie, czemu by nie? A przy okazji udowodnimy wielu zadufanym w sobie bufonom, że bardzo, ale to bardzo się mylą.
And we'll be proving a lot of stuck-up buffoons very, very wrong, which, trust me, is the very best thing about science.
A proszę mi wierzyć, nie ma nic lepszego w nauce.
Życzę panu miłego dnia.
Good day to you, sir.
Hey, Arthur.
Cześć, Arturze.
Good to see you.
Dobrze cię widzieć.
Why?
A co, znowu ci trzeba ratować skórę?
You want rescuing again, do you? Ha ha. No. I got a plan to make it up to you.
Nie, planuję ci wynagrodzić poprzedni raz.
Oh, a plan like the Blackwater ferry job, or like you going off scouting and ending up in jail?
To taki plan jak ten nieszczęsny skok na prom w Blackwater, czy taki jak pojechałeś na zwiat i skończyłeś w pierdlu.
Dutch said you was a big shadow cast by a tiny tree.
Dutch mówił, że jesteś dużym cieniem rzucanym przez małe drzewo.
I don't even know what that means.
Nawet nie wiem, co to niby znaczy.
Hmm. I thought you was a tough boy.
Myślałem, że twardy z ciebie chłopak, a nie jak te fircyki, co boją się zabrudzić ubranie do jazdy.
<laughs> Not one of those gentlemen trying to protect his riding clothes. I just know whenever things get real, you turn yellow, lose your head.
Ja tylko wiem, że jak robi się poważnie, to ty tchórzysz i zaczyna ci odwalać.
Yellow?
Tchórze?
Seems that way.
Na moje oko tak.
I guess you won't be riding with me to rob the banking coach comes about this time in Strawberry.
To rozumiem, że nie napadniesz ze mną na dyliżans bankowy, który zwykle o tej porze zajeżdża do Strawberry?
I heard one of the O'Driscoll boys yapping about it while I was inside.
Słyszałem, jak jeden z O'Driscollów ględził o nim, kiedy kiblowałem.
You and me? Do robbery?
Mielibyśmy obaj na niego napaść?
That's what I said, didn't I?
No przecież mówię, nie?
After you.
Panie przodem.
<laughs> Whoa! They should be here in a little bit.
Zaraz powinien tędy przejeżdżać.
Hold tight.
Bądź gotowy. Z której strony przyjadą?
Which way will they be coming in? Should be from over there.
Powinni nadjechać stamtąd.
We need to hit them fast before they get into town.
Musimy ich szybko capnąć, zanim wjadą do miasta.
Just don't lose your head this time.
Abyś tylko tym razem nie szalał.
Of course, tough guy.
Jasne, twardzielu.
<sighs> They should be here any minute.
Mogą pojawić się w każdej chwili.
<clears throat> Look, there they are.
Patrz, są tam.
Right on time.
Jak w zegarku.
Get covered up. Come on!
Zasłoń twarz. Jedziemy.
Ride!
To jest napad. Zatrzymajcie dyliżans natychmiast.
What in the hell?
Co za cholera, do broni, mamy towarzystwo.
Put a goddamn bullet in 'em, do ya? See?
Przykro mi, ale dzisiaj mamy wypłatę, panowie.
Shit! Now we're being robbed!
Kurwa, teraz to na nas napadają.
Get across the river!
Dawaj przez rzekę.
Co się stało do cholery? To przeklęci O'Driscollowie.
I can see that.
Ślepy nie jestem.
I will spit on your
With you lot.
Nasram na wasze trupy.
dead body. Here come more of them. Damn it, damn it. I'm gonna stamp.
Spieprzajmy stąd. Spójrz tylko na tych tchórzy, jak uciekają.
They're running away. Let's take what we can and get the hell out of here.
Zabierzmy, co się da i uciekajmy stąd w cholerę.
That lock should shoot off easy enough.
Powinno się dać przestrzelić ten zamek.
I'll give you the honors.
Czyń honory jako zadośćuczynienie za ten bajzel.
On account of...
To wystarczy.
That should do it.
Come on, let's see if all this was worth
Szybciej.
All I see is you, me, a river full of dead O'Driscolls, and a lockbox.
Sprawdźmy, czy warto było. Ja tam widzę tylko nas oraz rzekę pełną martwych O'Driscolli i kasetkę bankową. Jak dla mnie opłacało się, Morgan.
I'd say we're golden here, Morgan.
Spójrz tylko na to.
Look at that.
it. Hey,
Ile trafiliśmy?
What's the cut here?
it's good.
Dużo!
Just make sure the gang gets its piece.
Nie zapomnij odpalić działki gangowi.
Yeah, yeah. Like I said, big shadow, tiny tree.
Już mówiłem, duży cień z małego drzewa.
And like I said, that still don't mean nothing.
Ja też już mówiłem, że to nic nie znaczy.
Now, get out of here.
A teraz zmiataj stąd.
Go see Dutch.
Jedź do Dutcha, tylko tak by cię nikt nie śledził.
Make sure you ain't followed.
I know, boss.
Wiem, panie kierowniku, wiem.
I know. It's been fun.
Ale to była frajda. Cześć, Arturze, podejdź tu na chwilę.
Hey, Arthur, come here a minute.
What is it?
O co chodzi?
<sighs> Can I ask you a favor?
Mogę prosić cię o przysługę? Wolałbym nie.
Probably not.
Bardzo śmieszne.
Very funny. Would you do something with Jack?
Nie porobiłbyś czegoś z Jackiem?
He seems kind of down.
Wygląda na smutnego.
All this upheaval can't have been easy on the poor kid.
Całe to zamieszanie daje biednemu dzieciakowi w kość.
Why? Because I'm your preferred nursemaid?
Dlaczego? Wyglądam ci na niańkę?
Because he likes you.
Dlatego, że cię lubi i wiesz, że jego ojciec jest bezużyteczny.
Well, you know his father's useless.
Okay.
Thank you.
Dziękuję ci. Co porabiasz?
What you up to?
Bawię się.
Playing.
W coś fajnego?
Anything fun?
Chyba tak.
I guess.
Chcesz pojechać ze mną na ryby?
You want to come fishing with me?
Na ryby?
Fishing?
Sure.
Pewno.
You're...
Masz w końcu tyle lat, ile trzeba, żeby zacząć dokładać się do obozu.
It's about time that you started to earn your keep.
Okay.
Good.
Świetnie.
Let's go get your pole then.
Chodźmy więc po twoją wędkę, bo masz swoją
You do have a fishing pole, don't you?
I sure do.
wędkę, prawda?
Uncle Hosea made me one.
Jasne, że mam. Wujek Hosea ją dla mnie zrobił.
Good. Well, let's go get it then. Go catch us some fish.
No to chodźmy po nią i złówmy trochę rybek.
<laughs> Yeah.
Pójdę pozbierać trochę tych czerwonych kwiatków.
I'm gonna pick some of those red flowers. I'll be right back.
Zaraz wracam. Zobacz, co zrobiłem.
Hey, look at this.
What?
A cóż to?
This necklace I made.
Zrobiłem naszyjnik.
Necklace?
For Mama.
Naszyjnik? Dla mamy.
What a fine young man.
Cóż za grzeczny młody mężczyzna.
And in such complex circumstances.
Szkoda, że ma tak skomplikowane życie.
Arthur, isn't it?
Artur, czyż nie?
Arthur Morgan?
Coś za jeden.
Who are you?
Yes, Arthur Morgan, Van der Linde's most trusted associate.
Tak, to Arthur Morgan. Najbardziej zaufany ze wspólników Van der Linda. Tak jak pisali w aktach, typowy przypadek sieroty z ulicy, którą uwiódł ten złotousty psychopata i wychował na zdegenerowanego mordercę.
You've read the files. Typical case, orphan street kid seduced by that maniac's silver tongue and matures into a degenerate murderer.
Jestem agent Milton, a to jest agent Ross z agencji detektywistycznej Pinkertona, oddelegowanej do pracy dla rządu Stanów Zjednoczonych.
Agent Milton, Agent Ross, Pinkerton Detective Agency, seconded to the United States government. Nice to finally meet.
Miło w końcu cię poznać, bo wiemy o tobie bardzo dużo.
We know a lot about you.
Do you?
You're a wanted man, Mister Morgan.
Czyżby? Jesteś poszukiwany, panie Morgan.
five thousand dollars for your head alone.
Dają pięć tysięcy za samego tylko ciebie.
Five thousand dollars?
Aż pięć tysięcy dolarów tylko za mnie?
For me?
Mogę sam się schwytać?
Can I pay myself in?
We want Van der Linde.
Tylko Van der Linde nas obchodzi.
Old Dutch. I haven't seen him for months.
Stary Dutch? Nie widziałem go z pół roku.
That's so, because I heard a guy fitting his description robbed a train belonging to Leviticus Cornwall up near Granite Pass.
Doprawdy? Bo ja słyszałem, że ktoś wyglądający jak on obrabował pociąg Leviticusa Cornwalla niedaleko przełęczy Granit.
Oh, ain't that a little old-fashioned <laughs> nowadays?
Rabowanie pociągów nie wyszło przypadkiem z mody?
Apparently not.
Najwyraźniej nie.
Listen, this is my offer, Mister Morgan.
Słuchaj, co mam do zaoferowania, panie Morgan.
Bring in Van der Linde, and you have my word you won't swing.
Daj mi Van der Linda, a ja dam ci słowo, że nie zawiśniesz.
Oh, I ain't gonna swing anyways, Agent.
Nie zawisnę tak czy siak, agencie.
Uh, you see, I haven't
Milton,
Bo widzisz, ja nie zrobiłem nic złego, po prostu nie bawię się w te wasze gierki i zasady.
done anything wrong, aside from not playing the games to your rules.
Daruj sobie wykład z filozofii.
spare me the philosophy lesson. I've already heard it from Mac Callender.
Już go słyszałem od Maca Calandera.
Mac Callender,
He was pretty shot up by the time I got to him.
Był już nieźle sponiewierany, kiedy go dorwałem, więc możemy uznać, że dobiłem go z miłosierdzia.
So really, it was more of a mercy killing. Slow, but merciful.
Powoli, ale skróciłem jego męki.
you enjoy being a rich man's toy, dear.
Lubisz być kukiełką w rękach bogaczy, co?
I enjoy society, flaws and all.
Lubię cywilizację ze wszystkimi jej przywarami.
You people venerate savagery, and you will die savagely, all of you.
Wy czcicie barbarzyństwo, więc jak barbarzyńcy pozdychacie. Wszyscy.
Oh, we're all gonna die, Agent.
Każdy kiedyś umrze, agencie.
Some of us sooner than others.
Niektórym bardziej do tego spieszno.
Good day, Mister Morgan.
Miłego dnia, panie Morgan.
Goodbye.
Do widzenia.
Enjoy your fishing, kid, while you still can.
Łów sobie rybki, dzieciaczku, póki jeszcze możesz.
Who are they?
Kim oni są?
No one to worry about, no one at all.
W ogóle nie musisz się nimi przejmować.
Come on, let's pick up your things and get home.
Szybko, pozbieraj swoje rzeczy i wracamy do domu.
W końcu wróciliście.
There you are. How you boys getting on?
Jak się wam udał wypad?
Great.
Super.
We caught a fish, and I made you this necklace.
Łowiliśmy ryby, a ja zrobiłem dla ciebie naszyjnik.
Ain't that pretty?
Ależ on śliczny.
Ain't I the luckiest?
Jestem najszczęśliwszą mamą pod słońcem.
Did you thank Uncle Arthur?
No need.
Podziękowałeś wujkowi?
We had a...
Nie trzeba. To była świetna zabawa. Co się stało?
What's wrong?
Nic.
Nothing. Just met some folk.
Spotkaliśmy dziwnych facetów.
I better go speak with Dutch.
Lepiej obgadam to z Dutchem.
Okay.
Hey, you did real fine, kid.
Świetnie się spisałeś, młody. Dzięki.
We got a problem.
Mamy kłopoty.
What?
Co znowu?
I just met some guys out near the river.
Właśnie spotkałem tych facetów koło rzeki.
A fella named, um, Milton, and, uh, I don't remember the other fella's name.
Jeden nazywał się chyba Milton, ale nie pamiętam, jak było drugiemu. Ross.
Ross.
Milton i Ross.
Milton and Ross.
And
To detektywi z agencji Pinkertona.
And they are employees of the Pinkerton Detective Agency.
Wiedzą o pociągu i wiedzą, że jesteśmy tutaj.
And they know about the train, and they know we're here.
were you followed back here?
Pojechali tu za tobą?
No, they know we're near here.
Nie, ale wiedzą, że mieszkamy w okolicy.
And they want you, Dutch.
Oni bardzo chcą cię dorwać, Dutch.
They offered me my freedom in exchange they did.
Zaoferowali mi wolność w zamian za ciebie. Trzeba było skorzystać.
Why didn't you take
To nie czas na żarty.
Very funny.
Co my teraz zrobimy?
Well, what do we do now?
it? I say we do nothing. Just yet.
Nie zrobimy nic, póki co.
They're just trying to scare us into doing something stupid.
Próbują nas tylko nastraszyć, żebyśmy zrobili coś głupiego.
We have turned a corner. We survived the mountains.
Odkręciliśmy nasz los i przeżyliśmy w tamtych górach. Musimy więc zachować spokój.
We just need to stay calm.
John? Get on.
Jak ci idą przygotowania?
Good. And you?
Dobrze, a tobie?
Got everything we need.
Mam wszystko, czego potrzebujemy.
Good. I think we need another man.
Ale chyba przyda się jeszcze jedna osoba.
Charles?
Charles?
I'll go get him. Meet us at the wagon when you can.
Pogadam z nim. Spotkamy się przy wozie, kiedy będziesz gotowy.
Sure.
See, Arthur?
Widzisz, Arturze? Nie jestem aż taki tępy.
Ain't that dumb.
Next time, let the wolves eat all your brains.
Następnym razem daj wilkom zeżreć cały swój mózg.
Then you'll be a genius.
Zostaniesz wtedy geniuszem. Kurwa.
Well, at least it ain't your job.
Dobrze, że z tego nie żyjesz. Zamknij japę, Arturze.
Ah, shut up, Arthur.
Lepiej idzie ci prowokowanie strzelanin niż ich wygrywanie.
Yeah, your job's starting the fights. It ain't winning them.
I can scrap, Arthur.
Wolę się bić.
I'm just no good at homework.
Trening strzelecki to nie dla mnie.
I can see.
To akurat widać.
Besides, what do you care, Englishman?
Co cię to obchodzi, Angliku?
You've got no time for me.
Nigdy nie masz czasu mnie uczyć.
I try to find your work, but then you're off cutting jobs with other folk, and your boy Sean doesn't get a look in.
Szukam ci zleceń, a ty jeździsz na roboty z innymi, pomijając swojego Seana całkowicie.
Guess I don't want to get shot, that's all.
Bo nie chcę zarobić kulki i tyle.
Ah, you're a real fucking funny shit, Arthur Morgan, eh?
Ależ z ciebie kurewsko śmieszny gnój, Arturze Morgan, wiesz?
Real fucking funny.
Boki kurwa zrywać.
Calm down.
Uspokój się.
You better sleep with your eyes open.
Lepiej przy mnie nie zasypiaj.
Yeah, you're gonna sleep with your chest open if you ain't careful, boy.
Ty zaraz możesz usnąć rozpruty, jak nie zamkniesz ryja, chłopcze.
Uh, I love you, Arthur Morgan.
Kocham cię, Arturze Morgan. Kocham, naprawdę.
I love you.
No dalej, wal śmiało.
Come on, take a shot.
Pokaż, co potrafisz, proszę.
Come on, take your best shot, please, eh?
Grow up.
Dorośnij wreszcie. Więc pozwól mi jeździć z wami na najazdy.
And let me come on the raid with you.
Read?
Don't be playing coy with me, son.
Najazdy? Nie zgrywaj głupiego, to poniżej twojej godności.
It's unbecoming. That bloody train you and him has set up.
Mówię o cholernym pociągu, który chcecie obrobić.
What you're doing out here, you're going to need guns, you're going to need men.
Przyda się więcej rąk do pomocy.
Oh, that. So Marston told you?
Więc to Marston ci powiedział?
It ain't a big show.
To nie operetka.
I need calmness.
Potrzeba tu opanowanych ludzi.
If I take you, I might as well bring Micah along.
Jakbym miał wziąć ciebie, to równie dobrze mógłby iść Majka.
Compare me to that oily turd again. You're a dead man.
Porównaj mnie do tego śliskiego gówna jeszcze raz i nie żyjesz.
Fair enough.
Anyway, Arthur, what's your problem with me?
Tak w ogóle, to co ty do mnie masz?
In fact, don't tell me.
Albo nie mów, domyśliłem się sam.
I already know. You are threatened by me.
Czujesz się onieśmielony przeze mnie.
Threatened by you.
My youthful vigor, it intimidates you.
Tak, mój młodzieńczy wigor cię przytłacza.
Does it?
Czyżby?
It's a story as old as the hills.
To historia stara jak świat.
The changing of the guard, the fading of the light.
Zmiana gwardii lub wypalenie się świeczki. Jesteś na wylocie, staruchu.
You're toast, old man.
Okay. And what are you?
A ty na czym jesteś?
I'm the future, in all its glory.
Na drodze do postępu, w pełnej glorii.
Yeah, well, good luck.
Super, to powodzenia.
Good luck and shut up.
Życzę szczęścia, ale zamknij już mordę.
I want to get some rest before nightfall.
Muszę się zdrzemnąć przed robotą.
Wake up, you lazy son.
Obudź się, leniwy kmiocie. Co ty tutaj robisz, dzieciaku?
What are you doing here, kid? I'm coming, John, on the job.
Jadę z wami na robotę.
I said you weren't coming.
Już mówiłem, że nie możesz.
Yeah, well, Arthur says I am, and it's his party, boy, so come on, let's go.
Artur mówi, że mogę, a to jego balanga, więc zbierajmy się.
<laughs> Me and the big cheeses, love it.
Jadę na robotę z ważniakami. Już mam ochotę poderżnąć gardło jakiemuś
Can't wait to slit some bastard's throat.
You sure about this?
bydlakowi. Zaręczysz za niego? Nie.
Ah.
Wszystko gotowe?
Are we ready?
Yeah, train's due through tonight.
Tak, pociąg będzie dziś w nocy.
All right, then. It's on.
W porządku, zaczynajmy więc.
Charles?
Charles?
I'm ready.
Jestem gotowy.
Gentlemen, let's go earn some money.
Panowie, jedziemy zarobić trochę grosza.
Yeah. Mister Marston, Mister Smith, Mister McGuire. Ha! Get over there.
Schowajcie się tam.
When she slows, board her.
Kiedy pociąg zwolni, wskoczcie do środka.
And you?
A ty?
I'll make sure she slows.
Upewnię się, żeby zwolnił.
I still or die with you.
Zawsze grasz wa-bank.
<laughs> I like it.
Uwielbiam to.
Get moving.
Zjeżdżaj.
Here she comes.
Jest już blisko.
What's going on here?
Co tu się wyrabia? O co chodzi?
Nothing good.
O nic dobrego.
I'm going aboard.
Wchodzę do środka.
Make that quick and join us on there.
Uwiń się tu szybko i dołącz do nas.
Everybody stay calm and get shot.
Zachowajcie spokój, to nikt nie zginie.
Go.
Szybko, dawać wszystko, co macie.
Everything you got. Money, valuable.
Pieniądze i kosztowności.
There you go.
I popłaczu. No dalej, ludzie, pospieszcie się.
Let's make this quick, people. Come on. We ain't leaving till this bag's full.
Nie odejdziemy, póki torba się nie napełni.
I am adverse to
I ain't got nothing.
Nic przy sobie nie mam.
Want to have a little chat with Romeo and Juliet here?
Rozmów się z tymi Romeo i Julią tutaj.
It ain't worth dying over.
Masz jakiś problem?
Tell him, Mister M.
Money, hey,
Pieniądze i kosztowności, natychmiast. Nie stawiaj oporu.
Give it to him, Thomas, please.
Oddaj im wszystko, proszę.
Okay. Come on. Okay.
Już dobrze, do cholery.
Everything you got. Keep it coming.
Wrzucać śmiało, nie wstydźcie się.
Don't be shy.
People like you make me sick.
Żygać mi się chce na wasz widok.
These two seem to think we're playing games.
Ta parka myśli, że to tylko takie żarty.
I'm gonna count. God damn it.
Niech was cholera.
Sick is better than dead, lady.
Obity lepszy niż martwy, paniusiu.
I'm losing my goddamn patience.
Szybciej, bo tracę zasraną cierpliwość.
Let's just do what he says.
Róbcie, co każą, to prędzej będzie po wszystkim.
Ladies and gentlemen, this is a robbery. Let's make this quick.
Drodzy państwo, to jest napad, a czas nagli. Pomóc wam?
No, you go ahead and look for the baggage car.
Nie, idź sprawdzić wagon bagażowy.
Tough guy, huh? You sure about that?
Why are you wasting our time?
You show this son of a bitch we ain't playing around here.
Dlaczego marnujesz nam pan czas?
Everything you got.
Dawać wszystko, pieniądze i kosztowności. Nie wyjdziemy bez pełnej torby.
We ain't leaving till this bag's full.
You won't get a damn cent from me.
Złamanego grosza wam nie dam.
Let me hand you over to my friend then.
No to kolega się panem zajmie.
Come on. Money now!
Dawaj kasę, sukinsynu ty.
Bitch.
Come on, cough it up, people.
Szybciej, wyskakujcie z kasy, ludzie, bez ceregieli.
Don't be shy. Everything you got. Let's go.
Wszystko, co tylko macie, prędko. Dalej poradzę sobie sam.
I can handle this from here.
Sprawdź, co z Sionem.
You should check on Sean.
Okay.
Tu chyba będzie coś wartościowego. Ja pierdolę, wybacz mi. Arturze, mamy problem.
Arthur, we got a problem. Two arseholes on horses.
Dwóch dupków na koniach.
How many you say?
Powiedziałeś, że ilu?
I just see a pair of them.
All right, in that case, Smith, get ready.
Widzę tylko dwóch. No to będziemy się strzelać. Marston, Smith, szykujcie się.
You come off the train now, do you hear?
Możecie już opuścić pociąg, słyszycie?
We said you men come out now.
Kazaliśmy wam się pokazać, natychmiast.
There's only two of you, you fools.
Jest was tylko dwóch, wy debile.
We got a whole lot less to lose.
Mamy znacznie mniej do stracenia.
Why don't the two of you ride away?
Więc może po prostu sobie odjedźcie.
That way neither of you get killed.
Wtedy nie będziemy musieli was zabijać.
Goddamn
Zasrani nadgorliwcy.
man, my big mouth.
Po co ja się odzywałem?
Okay, let's deal with them.
Dobra, rozprawmy się z nimi.
We won't tell you. Look out on the left. Here come their friends.
Let's go get him. Come on, it's gonna...
Someone drop that bastard!
Nigdy nie umiałeś działać po cichu.
Whoa!
Whoa! Ho, ho! <laughs> That was fun, boys.
Ależ to była frajda, chłopaki, naprawdę.
Real fun. We can see what they call you the professionals in the outfit.
Już wiem, dlaczego nazywają was jedynymi zawodowcami w gangu.
Shut up.
Stul dziób.
Leaves we make some money. Hey, what did I get?
I nawet coś ugraliśmy, a ja dostałem z tego ze stówkę, nieźle.
Gotta be a hundred dollars there. Very nice.
You weren't even invited.
I to jako jedyny niezaproszony.
What now?
Yeah.
We still need a real big take, enough for us to get out of here.
Będziemy musieli w końcu trafić na naprawdę duży łup, żeby móc stąd wyjechać.
Is that a setup? Law turned up real fast.
Czy to była zasadzka? Bo porządkowi zjawili się zbyt szybko.
I don't know. I don't think so.
Nie sądzę, ale i tak zaczynam się denerwować.
I'm starting to get nervous.
Think they followed us from Blackwater?
Jechali za nami aż z Blackwater?
Maybe.
Może.
They found me already near Horseshoe.
Mnie capnęli niedaleko Horseshoe.
I think this lot was just locals.
Ale ci tutaj to raczej tubylcy.
I hope so.
Oby tak było.
I'm gonna head into Valentine, see if I can get something started there.
Pojadę do Valentine rozejrzeć się za jakąś robotą.
Good idea. Either way, we should all go it alone right now.
Dobry pomysł. I tak musimy się rozdzielić.
You know the deal.
Wiecie co robić?
Don't be followed.
Nie dać się wyśledzić.
Uh, of course not, boss.
Jasne, szefuniu.